Hej, hej, czas na moce widzów. Popatrzmy, co tym razem pomontowaliście. Powrót zalicza Papkin, którego chwilę z nami nie było. Podsyła on kilka starszych mocków, między innymi takiego ciekawego pana. Jest to praca, w której podoba mi się kilka aspektów, choćby ta postawna sylwetka, pasująca tutaj mordka tego kamiennego stwora z Hero Factory, czy ten taki pancerz a la fartuch. Wygląda na potężną, postawną postać. Pasowałaby mu może jeszcze jakaś broń w klimacie, na przykład młot albo maczuga. No i chyba pierwszy raz widzę te stopy Hero Factory w ramach dłoni. Ciekawe. Druga z zaprezentowanych postaci to taki wojownik w niebieskim pancerzu. Tutaj wyszła spoko kolczasta faktura z tych elementów kolczastej kuli i całkiem fajnie wyglądają przejścia między ciemnym i jaśniejszym niebieskim. Główka mi tylko tutaj trochę nie pasuje, skoro jest tu już tyle niebieskiego, no to chyba można by to było podtrzymać na całym ciele. Ten z kolei pacjent ma ciekawą funkcję z obracanymi czterema twarzami. Oryginalne. Jest też tutaj fajne użycie tych rdzeni z Hero Factory, gdzie niegdzie nie do końca może zgrywają się z sylwetką, na przykład na nogach, ale zamysł jest interesujący. Następny jest taki dziwoląg, trochę taki ptakowaty, jakby z dziobem, skrzydłami. No ciekawy pomysł na pancerz z nóżek minifigów Hero Factory, ale całość postaci jest trochę taka patykowata i wiotka, jakby miał za długie nogi i za małe stopy. Podoba mi się natomiast kolejny gostek, przypakowany niemal jak ten pierwszy. Ma świetną, potężną klatę, te koła na barkach co prawda lepiej by chyba wyglądały symetryczne, ale wciąż jest ok. Broń trochę taka mała innowacyjna, za to mega podoba mi się łebek, fajne wykorzystanie tej części z naklejką jako takich techno oczu. Pomysłowe. Papkin dużo też rysuje, obecnie poświęca temu więcej czasu niż budowaniu z LEGO. Podesłał kilka swoich starszych, jak i nowszych prac. Pamiętam, że kolega lubi rysować rozmaite potwory i inne dziwne i niepokojące postacie. Sporo z nich ma naprawdę intrygujące projekty, jakby wyjęte z jakichś a la Dark Soulsów czy podobnej narracji, tak mogę powiedzieć ogólnie. Bo jeśli ma być szczery, to czuję się trochę kiepski w ocenianiu rysunków. Mogę powiedzieć, czy podoba mi się pomysł, założenia. O technice wiele nie powiem, ponieważ sam nie rysuję, przynajmniej obecnie. Myślę, że na pewno trzeba tu jeszcze dużo pracy z rozwijaniem się, z ćwiczeniem pewnej ręki, em, rozumieniem formy, myśleniem przestrzennym, rozumieniem światłocienia. Wszystko jest do zrobienia oczywiście. Trzeba tylko ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć i może pooglądać jakieś dobre porady, tutoriale na ten temat, tak bym powiedział. Ale też jak najbardziej gratuluję wyobraźni. Jan Paczkowski zmajstrował taki oto domek. Jest to prosta budowla, raczej zmontowana z tego, co było akurat pod ręką. Próżno tu o jakąś spójną kolorystykę, ale przynajmniej jest antena do odbierania satelitarnej. Łuki M. Galar zmajstrował za to sporo minifigurek, głównie ze świata Wiedźmina. Jest zatem poczciwy Geralt, bardzo fajny. Dość często widzę ten konkretny torsik Ninjago w wiedźmińskich minifigach i nie dziwię się, bo pasuje dość dobrze. Białe rękawy sporo tutaj dodają, fajne takie przełamanie kolorystyczne. Jako że jest Geralt, nie mogło zabraknąć również towarzyszącego mu Jaskra w wersji ciemnowłosej, jak i książkowej blond. Znowu fajny dobór torsu oraz główki, no i minifig dobrze wygląda na tle pasującego otoczenia. Dalej mamy Jakuba de Aldersberg, wielkiego mistrza zakonu Płonącej Róży. Wygląda świetnie w dobranym pancerzu, no i doceniam własnej roboty tarczę, a konkretnie estetyczną naklejkę.
Jest też Regis, mocno wzorowany chyba na wersji growej, również bardzo elegancki, pasuje mu tutaj ten długi płaszcz. Kolega zmajstrował także bestiowatą formę sympatycznego wampira. Świetna robota. Nie jestem za to stuprocentowo przekonany do Imlerita. Hełm od Star Warsowego Inkwizytora pasuje tu dobrze, ale jego pancerz już tak nie do końca. W połączeniu z torsem wygląda to całościowo trochę zbyt futurystycznie. Poszperałbym jeszcze za jakimś innym torsem i zbroją. Na koniec odpoczynek od świata Wiedźmina i dla odmiany The Boys, a konkretnie Billy Butcher. Znowu bardzo fajne oddanie postaci. Karol Baryonix podesłał takiego gostka. Wygląda całkiem ciekawie, to wielkie działo jest mocno megatronowe. Podoba mi się w sumie ta twarz bez żadnego wyrazu i czerwone ramię odcinające się od tej sterylnej bieli. Przykład takiego prostego, lecz sympatycznego C C B S-iaka. Kilka pracek podesłał także Shameless Guy, lodowy Rachi z Kometru, no taki śmieszny stworek przypominający mi trochę żuka rochatyńca. Fajnie by to było zakończyć mu tylko ty, czy, czymś może łapki, żeby nie było tych gołych ball jointów. Wojownik z odległych wysp. Tutaj powiedziałbym, że postać podoba mi się tak od pasa w dół. W górę już nie szczególnie, no te łapki bez żadnego obudowania trochę tak dają po oczach. Można by jeszcze na tym popracować. Pomarańczowy i żółty Rachi, wykorzystywane przez Matoran jako pomoc techniczna w sprawach energetycznych. Dwa bezimienne stworki, ten mniejszy, pocieszny, choć złożony zaledwie kilku elementów. Żółty ma fajny patent na łapki z elementów kajdanek, a te nóżki z piorunków mogą sugerować, że unosi się nad ziemią za sprawą emitowania jakiegoś rodzaju energii. No jest pole do interpretacji. Matoramin biomechaniki, sympatyczna mała praca, taki styl późnych Matoran, fajne wyposażenie. Autor zagospodarował tu znaleziony w miksie uszkodzony element z piłą z Hero Factory i wykorzystał go jako taką bardziej kompaktową krajzegę. Spoczko. Ulepszeni Oniła i Matau. Całkiem spoczko modyfikację metru, dodatkowy kolor, choćby i zwykły srebrny, to coś, czego Toa Metru zdecydowanie potrzebowali. Dobry knif z tą wyrzutnią dysków u Oneły. Mm, pancerze z ramion Toajnika dobrze pasują w metru jako napierśniki, sam je stosowałem. Nie podobają mi się tylko te szare kółka z wystającymi ośkami, to, to akurat jest niepotrzebne. Poprawiony mech Jaya z Ninjago, dobra przeróbka małego seciku, wygląda trochę masywniej, no i ładnie wyglądają wyrzutnie na ramionach, pasują tu, pasuje tutaj to takich ułożenie. I wreszcie własnoręcznie pomalowany Megatron. Nie kojarzę, która to konkretnie figurka, ale najważniejsze, że podmalowanie dało mu sporo charakteru. No choćby to, że kolega podmalował te, te, te meksowe brwi. To już jest coś, bo w oryginale ich nie zaznaczyli, a to jednak charakterystyczny detal. Z takiej prostej, mało raczej imponującej figurki wyciągnięto nieco więcej potencjału. Spoko robota. Zoe Frąckowiak, aka Space Girl Production, tradycyjnie dla siebie zmontowała coś space'owego, taki trójkołowiec w barwach Classic Space. Bardzo fajna konstrukcja o dynamicznej sylwetce, na pewno sprawdza się we wprawnym pokonywaniu terenowych przeszkód. Świetny patent na koła z ciekawymi oponami, widzę też tutaj jakby próbę oddania zawieszenia. Naprawdę spoko budowla, oprócz tego taki kosmiczny ścigacz, również w klasycznej space kolorystyce, powstały na mały konkurs instagramowy. Zgrabne kosmiczne latadełko, świetnie zrobiona kabina, eleganckie poszycie, mega mi się naprawdę podobają skrzydełka i wpasowane w kadłub technikowe panele. Jedno, co mi średnio stylistycznie to pasuje, to ta bioniklowa maska z tyłu. Rozumiem, że nadaje tam taką zaokrągloną fakturę na końcu, Ale no, jakoś nie spinam się to całościowo. Ale ja generalnie niezbyt lubię używanie masek Bionicle w roli innej niż namordniki, więc no to już jest taka moja mała personalna uraza, <laughs> można powiedzieć. Ale nie zmienia to oczywiście mojej pozytywnej oceny tego eleganckiego modelu. No i jeszcze na koniec autorka chwali się wersją jeden zero opracowanej przez siebie planszówki z wykorzystaniem mini modeli czołgów. Gra nazywa się teraz Panzer War, przeszła przez testy, była ogrywana na Poznań Brick Arena z nowymi pojazdami i kartami. Wygląda to naprawdę mega profesjonalnie. Zaprojektowanie własnej planszówki, no stworzenie sensownych zasad to już jest spore wyzwanie, także gratuluję, gratulacje za wytrwałość. I naprawdę mega mi się podoba wykonanie tego wszystkiego. Te malutkie czołgi są serio niesamowicie urocze. Teren do prowadzenia rozgrywki został zrobiony prosto, acz klimatycznie. No naprawdę szalenie fajny i kreatywny projekt. W K zero siedem stworzył za to taką Star Warsową scenę. Interesująco to wygląda. Forma budynku sprawia to takie mocno ziemskie wrażenie, w czym nie ma absolutnie nic złego, bo architektura świata Gwiezdnych Wojen często się inspirowała naszą rzeczywistością. Wygląda to jak zabudowa z jakiegoś wiekowego miasta ze starówką, tylko przeniesiona do odległej galaktyki. Podobają mi się takie detale budyneczków i dynamicznie uchwycone minifigurki, klony aresztujące jakichś mieszkańców. Być może mamy tu ukazane pierwsze dni po proklamacji Imperium. Stylowe, ładne, no jest na czym oko zawiesić. Pawlik Smoke Building zmajstrował natomiast takie fajne kombo modele Hero Factory. Jeden z bohaterów, drugi ze złoczyńców. Oba bardzo fajne, koherentne, dobrze obudowane ze wszystkich stron, naprawdę klasa. Spokojnie mogłyby być oficjalnymi kombinerami tych zestawów. Ten z Jetbaga i Nitroblasta podoba mi się odrobinę bardziej, ale to głównie dlatego, że projekty z Wall-E na ogół zawsze były ciekawsze, jak w wielu innych franczyzach. Lecimy dalej. Mati przygotował screeny swojej kreacji z Halo Infinite. Spartanie. Ja się na Halo kompletnie nie znam, ale ci kolegowie są całkiem przyjemni dla oczu. Najbardziej mi się chyba podoba ten ala samurajski. Pomijając ten śmieszny weeaboo klimat, to no wygląda jeszcze jak postać z jakiejś, po, jakichś Power Rangersów, przynajmniej dla mnie. Poza tym tradycyjnie od kolegi prace stricte klockowe, modelik Sentinela z Halo, sympatyczny dronik, efektowny jak na taką małą konstrukcję, scena z wojownikami krakenów spuszczającymi manto wikingom, ładna scenka, taka nieduża, jednocześnie dynamiczna, z przyciągającymi wzrok szczegółami, jak falująca woda. Aczkolwiek nie jestem trochę fanem tego drzewa, jest odrobinę tak zanadto kanciaste i tak jakby wybrzuszone bardzo z jednej strony. No wygląda to dla mnie nieco dziwnie. Największa praca Matiego w tej edycji to powrót do świata Gwiezdnych Wojen, gang aniołowie Sithów przebywający w swojej kryjówce we wraku Venatora. Wygląda to imponująco, fajne jest to zniszczone otoczenie, zwłaszcza płyty z, z wzorem Starczy Nexo, efektowne. Uzyskano tu odpowiedni klimat rudery, ruin, potęgują go rozrzucone wokół śmieci, kreacje minifigurek również ciekawe i pasujące do klimatu.
A teraz pan Pietruszka. Zmajstrował on pluszaki z Filcu, Elster i Ariane Young z gry Signalis. Nie znam tej produkcji, ale sama robótka jest bardzo sympatyczna. Takie pocieszne szmaciaki. Oprócz tego coś, co mnie trochę zaskoczyło, autorska interpretacja wymyślonej przeze mnie dawno temu postaci, Szaraka. No, zbudowałem kiedyś takiego kolegę, Toa Ognia i Cienia zarazem, a tutaj został on przedstawiony jako czysto Toa Ognia, jeszcze nie tknięty skazą. Zawsze mnie zaskakuje, że ktoś pamięta o moich starych pomysłach i nie powiem, bardzo jest mi miło. Swoją szosą mam też zmontowanego czystego Szarakę i to od dawna, choć nigdzie go nie publikowałem. No ta interpretacja jak najbardziej również mi się podoba. Biały kolor to taka nieoczywista rzecz dla Toa Ognia, ale tutaj całkiem nieźle pasuje. Mocno taka polska paleta kolorów. Albo indonezyjska, jak to woli. Bardzo zgrabna figurka na metru schemacie, fajnie zrobione uzbrojenie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Piąteczka, proszę usiąść. Chase z kolei dalej bawi się w tworzenie animacji. Co się tutaj dzieje? Czołg jakiś, jakieś latadło, piu piu piu, bum i nagle wyskakuje pies Dzilla. Nie ogarniam, ale na swój sposób zabawne. Tutaj z kolei transformacja robota, spoczko i dwa pieski z psiego patrolu, coś dla fanów piesków. Kolega pragnie się też pochwalić nowym zakupem. Jest to Fickle Step od pięćdziesiąt dwa Toys z ich linii Beast Drive. Bardzo fajna rzecz. Sam Beast Drive, sam mam, sam posiadam Beast Drive Will Raptora, którego swego czasu recenzowałem i cenię go sobie. O ile te nowsze Beast Boxy tak niespecjalnie do mnie trafiają, bo moim zdaniem po drodze straciły trochę swojego pierwotnego ducha, o tyle Beast Drive są ciekawe jako taka mała alternatywa dla Transformerów. Kotek zmieniający się w autko, no wybitny pomysł. Prace graficzne podesłał także Marty the Cyanhawk, Żółwie Ninja oraz Megaman, Megameni, dwóch Megamenów odstawia mem ze Spidermanami. Zabawne. Poza tym jeszcze kreacje klockowe. Kronix, Toa Czasu, no taki po prostu przerobiony lekko pochatu z inną głową. Glupo, Toa Wojny, Gupo, przepraszam. Też dość poważny tytuł dla raczej takiego podstawowego C C B-siaka. Żal mi tylko tutaj Bidocka, bo coś mu chyba stopę urwało. I jeszcze na koniec Transformers według własnego pomysłu, Autobot Spin Kick. O, i tutaj już widzę, że to bardziej zaawansowana konstrukcja z konkretnym pomysłem na siebie. I gdyby tylko te kolorki były bardziej uporządkowane, to byłoby już całkiem nieźle. Widzę tutaj ciekawe łączenie barków na pancerzyki C C B S. Jest pozowalność, główka z konkretnymi, z konkretnym wyrazem twarzy, a także całkiem z tego co widzę zaawansowana transformacja. Tryb pojazdu to zgrabne sportowe auto o fajnej sylwetce. Tak jak mówię, zmontować go w bardziej koherentnych kolorach i byłoby subcio. Neoprogamer chwali się customerską robótką transformerową, podmalował trochę Combiner Wars First Aida. Trzeba przyznać, że figurka prezentuje się teraz trochę bogaciej. No cóż, stara śpiewka, w Hasbro zawsze oszczędzają na farbie, ale spoko, jeśli ktoś umie to sobie poprawić. Poza tym kolega zarzucił również kulinariami, bo czemu by nie? Własnoręcznie zrobione burrito oraz kluski śląskie z gulaszem. Powiedziałbym, że ślinka cieknie, bo apetycznie to wygląda, aczkolwiek tak się złożyło. Ostatnio w ramach wykańczania zapasów z lodówki korzystałem z gotowego ciasta na kluski, które miałem kupione i trzy razy z rzędu robiłem je na obiad i teraz trochę nie mogę patrzeć na kluski śląskie.
Coś, czego nigdy bym nie spodziewał się powiedzieć, bo bardzo lubię to danie, ale no cóż, co za dużo to niezdrowo. Ale oczywiście wierzę, że te tutaj były pyszne. Aż nabieram znowu ochoty na kluski. Okej, dobra, nie. <laughs> Lecimy dalej. Golden Lynx tradycyjnie dla siebie zmontował cyfrowo dużo ciekawych transformowalnych robotów. Taki szeroki kolega transformujący się w sympatyczne brązowe audiczko. Trochę mi to przypomina furgonetkę listonosza Pata. Pocieszne, no i w sumie fajny detal z kołem na klacie. Tego typu elementy w Transformerach z reguły lądują na plecach, więc no tak trochę inaczej. Fajne. Kolega zaprojektował również łączące się wielkiego Megazorda roboty inspirowane pojazdami z Nexo Knights. To jest dopiero czadowa koncepcja. Nexo Knights jak najbardziej miało potencjał pod takie koncepty. Pasuje to. Tutaj jeszcze robot transformujący się z Fortrexa jest okładany komponentami z innych pojazdów, co tworzy potężną zbroję. Koncept trochę jak z Thunder Megazorda z Power Rangers. Dalej remake jednej ze starszych prac kolegi, też taka kombinująca drużyna, kombinująca. Świetny tryb wielkiego robota, proporcjonalny, ładny, te długie nogi wyglądają zadziwiająco dobrze, są te proporcje nieco przesadzone, ale w taki fajny sposób. Takie jeszcze transformowalne owady, mega mi się podobają, zawsze miałem pewne umiłowanie do robotów owadów, zapewne przez bootlegowe zabawki, które <laughs> miałem w dzieciństwie. Mamy tu zatem ważkę, żuka, uroczą ćmę i jeszcze jedną ważkę. W tej drugiej podoba mi się ustawienie skrzydeł w trybie robota, tak żeby tworzyły heli-, heli-, taki helikopterowy wirnik. No fajnie to wygląda. I jeszcze zaprojektowano je tak, żeby się łączyły. No, godne podziwu przemyślenie sprawy. Byłyby bardzo bawialne w fizycznej formie. Dalej takie dwie transformowalne głowy, headmastery normalnie, no teraz to tylko zaprojektować ciała pod nie, zwłaszcza że jedna to czerep Mazingera. Przyrządy biurowe, tworzące oczywiście robota. Mam wrażenie, że wyobraźnia autora po prostu nie zna granic. Transformer rekin, spyszczka trochę bardziej przypomina mi delfina, no ale płetwa ogonowa sugeruje raczej rekina, też fajny gostek. Klimaty Beast Wars, można powiedzieć. Robot toster, wspominałem coś o nieograniczonej wyobraźni? Broń z chleba mnie rozwaliła, to musi być porządnie wysuszona kromka. Jeszcze taki mniejszy biały robocik z bronią w kształcie jojo, zmieniający się w kosmiczne latadełko. Taka jeszcze drużynka pojazdów tworzących oczywiście robota. I jeszcze na koniec fanarcik z Tahu. Tahu jego ognisty mieczor. Całkiem dramatyczne ujęcie tu wyszło. Przechodzimy do prac Fneziego. Zbudował on Toa wody z drużyny Kordak o imieniu Tiwoshi. Tradycyjnie dla kreacji kolegi ciekawa budowa, fajnie dobrana custom maseczka. Bardzo mi tutaj siadają różowe wstawki, dobre przełamanie kolorystyczne. Podoba mi się też nietypowe użycie kończyn slicerów jako składowych ramion. Nie widziałem wcześniej takiego rozwiązania. Zgrabna, solidna figurka, fajny dodatek do zbioru Toa. Oprócz tego kolega stworzył też Avmatoran, Gawle, Radiaka i Kiropa w wersji przed przemianą w Matoran Cienia. No tutaj roboty robią głównie fajne maseczki, bo konstrukcje, no to wiadomo, schemat Avmatoran, E, no ale taki miał być, skoro są to te konkretne postacie. Fajnie wyglądają podłączeni do Toa Mystica. I na koniec jeszcze drobny przykład majsterkowania, przerobiona mordka Firelorda z Hero Factory na taką bardziej serialową. Wygląda naprawdę spoko. Od Dediego pracki cyfrowe i nie tylko. Fanarcik Hornet, trzeba by było popracować nad pewnym rysowaniem linii. Generał Daimos z flagą Polski, jakże patriotycznie. Również bardzo patriotyczny Matoranin. Miniaturka halloweenowa z wampirem, no to taki jeszcze garbaty Igor, <laughs> fajny dobór główki. Doktor Rockwell z Nickelodeonowych Żółwi Ninja, też niezły dobór ciała i akcesoriów, ale przydałby mu się może jeszcze jakiś pas, bo to było charakterystyczne w tamtym designie. Uwspółcześnione minifigurki z Rock Raiders, o, chętnie bym takie zobaczył, naprawdę. Może kiedyś LEGO sobie przypomni o Rock Raiders. I jeszcze pracki bąklowe, to Azaria, całkiem niezłe, ale pokusiłbym się tutaj o przeróbkę ud, żeby te pancerze na nich można było dać wyżej. Wyglądałoby to wówczas lepiej. Remake to Atuet i tutaj w sumie prawie wszystko mi gra, z wyjątkiem takiej sobie broni i tych pancerzy na przedramionach ograniczałyby zgięcie łapki, gdyby ją zbudować fizycznie, ale tak poza tym to spoko. Dedalion stworzył raz, tym razem mikrowersję samolotu z Monster Fighters. Uwielbiam go, jest taki, jest to taki uroczy mały modelik, pięknie oddaje ducha większej wersji. Zachowano tutaj oryginalne detale, jak ten zielony przewód i beczka na kadłubie. Wygląda jak fajnie zaprojektowany polibek dla tej serii. Świetny mocyk. Dalej mamy kolejną chibi wersję postaci z Bionicle, Mini Toran Skull Slicer. Tutaj jestem pełen podziwu, jak dobrze udało się oddać wzory na klacie, które w oryginale były nadrukiem. Super dobór części. No i ogólnie wygląda mega pociesznie z tą trochę za dużą oryginalną głową. Dzięki stawom z Mixeli jest bardzo pozowalny, nawet perfekcyjnie udało się odtworzyć jego miecze i łańcuch. Niby niewielka praca, a ja jestem pod wielkim wrażeniem. I na koniec jeszcze coś ze świata Knights Kingdom, szkieletowy wojownik bazowany na mopkach z tematycznej gierki na Game Boya. Kolejny bardzo fajny ludzik. Super jest to, że trzyma w sumie stylistykę Knights Kingdom dzięki użyciu tych starych stawów klikających. Mordka jest banalnie prosta, a wciąż charakterystyczna. Konstrukcja żeber tak samo. Po prostu fajny, nieumarły wojownik i ogólnie trzy przesympatyczne prace. A teraz Olix. Jego budowlę to kryształowy żołnierz, kolega porośnięty minerałami i najwyraźniej jest po jakimś przykrym wypadku z włócznią. Dobra, nieduża budowla z mikselowymi jointami. Zarażony super robot, podobny przypadek jak z poprzednikiem, zgrabne, koherentnie kolorystyczne. Fajna jest ta mordka z kiełkami i ala megatronowe działko z tego elementu starego silnika. I jeszcze takie, taki to, to przyjemniaczek, śmieciowy szczur, <laughs> piękna nazwa, taki mini robocik ze złomowiska, a sympatyczny. Szeregowy Fifi. Tutaj mamy Lariskę, mroczną łowczynię z Bionicle. Niezła główka, ciało ok, można by jeszcze na nim popracować, bo ten napierśnik wydaje mi się mocno niestabilny. Good Guy jako Toa, świetny pomysł, pasuje do tej legendarnej postaci. Fajny mieczyk, taki prosty, lecz ciekawy, zgrabna budowa i spoko dobór kolorów, taki mocno bożonarodzeniowy <laughs> bym powiedział. Mini robocik, mały kuzyn Marendara, jak to autor określił, fajne ciałko z niedookreśloną twarzą, czy głową generalnie, no dość pomysłowy. Na tym samym zdjęciu to Anidiki przerobiony na Naked Snake'a z Metal Gear Solid trzy. Pasuje mu ta bandanka i świetnie zrobione pasy taktyczne.
Czy jakoś tak, no nie wiem jak to nazwać, ale ładnie się spina z Metro Buildem. Proponowałbym tylko zasklepić dziurę łączników w barkach, po prostu wsadzić pojedyncze kulki i będzie stykać. Trochę fanartów, Matanui w stylu a la Transformers Animated, udało się w sumie ten styl tutaj uchwycić, widzę to jak najbardziej, ta wyciągnięta twarz, brakuje może jedynie większego podbródka. Fanarty Marendara autorstwa Fneziego, znowu przykład wzajemnego inspirowania się twórców, całkiem zacne. Model trzy D maski biomechaniki w wersji Toa, przyjemny kształt, fajnie by było ją zobaczyć wydrukowaną. Koncepty na maski wzorowane na twarzach Barraki, spoko pomysł, no tak w sumie mogłyby wyglądać ich mordki przed mutacją. Taka Toa wody, dobrze wygląda ten pomarańczowy z granatowym, zgrywa się to fajnie, no tylko pazurki na nogach jakoś tak mm, średnio im podchodzą. Toa Kuku, czyli self-moc autora, o to właśnie on ma tę maskę biomechaniki. Spoko bardzo to wygląda, widzę ciekawe użycie ciała slicerów jako klaty, dobry pomysł. Znowu fanarciki, Rezes, Piło Człowieka oraz wariacja na temat logo Cryoshell. Mocarne, wygląda klimatycznie. Na koniec jeszcze jeden mocyk, pojazd o nazwie Galopujący Wisorak. Takie, jak, takie jakby sanki wyposażone w dziabdziaby. Był filmik prezentujący funkcję ruszania nimi podczas jazdy, ale jakoś nie chciał mi się pobrać, nie, nie wiem dlaczego. Pojazd ma też zainstalowany w środku napęd sprężynowy do szybkiego wystrzelenia. No, brakuje mi takich gimmickowych, ciekawych technik konstrukcji. Nawet niekoniecznie ze świata Bionicle, chociaż te stare Rahi i niektóre pojazdy bio to był dla mnie technikowy pik. Draxodia przedstawia pracę młodszego brata. Jest to zimowy robot służący do odstraszania turystów. Przydałby się taki czasem. Miałem dawno temu epizod pracy przy skoczni narciarskiej, wiem co mówię. Sama budowla całkiem spoko, podoba mi się wyszczerzona gęba z jednym okiem i fajnie zrobiony kilof, czy tam wielki czekan. Pocieszny ziutek, trochę tylko nie rozumiem tych technikowych klocków na lewej łapie, ale ogólnie spoko. Wojty X D dziesięć zrobił z kolei taką postać o imieniu Hookarm. Fajny bąklak, wygląda trochę jak wbity w jakiś strój do nurkowania albo skafander kosmiczny. Bidocek co prawda niczego sensownie nie złapie, ale takimi haczykami może przynajmniej zrobić komuś kuku. Druga praca autora to dawny lider Skrali, Zoberus. Bardzo fajnie wykorzystano tutaj części Stroniusa. Wyszedł niczego sobie wielki, dopakowany koleś o mocno klasyczno-bąklowej konstrukcji. Wszystko się tutaj ładnie sobą spina, jest to dobra praca. Jeszcze taki kolega określany po prostu jako Assassin. I znowu jest to estetyczna, elegancka budowla, ma sporo broni, może nieco mało finezyjnych jak na zabójcę, no ale może on jest takim mało skrytym zabójcą. Nie wiem, może się nie kryje, nie każdy musi zabijać z cienia. Kolega zmajstrował także dwie bardzo fajne animacje poklatkowe, które pozwolę sobie po prostu puścić od tak, bez komentarza, bo są warte uwagi.
Trochę mocyków Krętka, Sestus, Toa powietrza i żelaza oraz Akakus, Toa ognia i żelaza, czyli takie fuzje jakby. Nie wiem, czy te dwa elementy widać w tych postaciach, dla mnie wyglądają jak standardowi Toa powietrza i ognia, ale najważniejsze, że konstrukcyjnie dają radę. Zbudowani dość podobnie, tak, taki no minimalnie bardziej dopracowany styl Toajnika, spoko. Lodowy Rahi Kagaro. Tutaj podoba mi się wizja na taką istotę trochę podobną do ksenomorfa, przez ten brak oczu i podłużny łeb. Naprawdę fajny pomysł na główkę. Agori imieniem Grzegorz, <laughs> perfekcyjne miano. Ice Drone, bojowy robot, nieduży, acz sympatyczny. Toa błyskawic z gitarką, no nietypowe podejście do tego rodzaju toa, ale w sumie gitara elektryczna, więc no jakoś się to spina. Ładne klasyczne kolorki, spoko dodatek w postaci tych kolców, które pod pewnymi kątami wyglądają jak irokez. Prosta, efektowna budowla. Mamy tutaj jeszcze takie sympatyczne mikselowe coś, taki ziutek, jednooki nietoperek, trochę jak jeden z tych oficjalnych mikseli, te co były te takie ala wampirkowate. O, to była świetna seria. Ten by do nich bardzo pasował, gdyby miał jeszcze na sobie granatowe wstawki. No i jeszcze self-moc autora, taki matoranin, ciekawy patent z odwróconą maską, na wyposażeniu ma takiego mecha, jakby miniaturowy egzotoa. Fajna machina. Loczek chwali się złożonymi gunplami, efektowne modele, a za każdym razem, gdy oglądam czyjeś kity, przypomina mi się mój modelowy backlog. A, muszę też coś kiedyś poskładać, bo a, kilka rzeczy mi się kurzy od dawna. Nie wiem, może jak wrócę z urlopu. A tymczasem poglądam sobie, co tam inni poskładali. Tutaj taka fotka na tle ścian z technikowych paneli. Całkiem spoko, pasuje ta faktura pod tło dla Gundama. Oprócz tego jeszcze takie trzy mocno obrobione zdjątka. Na tym pierwszym to ciut ciężko mi się rozeznać, co przedstawia, ale pozostałe dwie, dwie fotki klimatyczne, zwłaszcza ta zrobiona chyba w jakimś lokalu. Dzięki obróbce i filtrom ma mocno taki listopadowo-deszczowy klimat. Klimat zadumy, melancholii, no po prostu ciekawe zdjęcie. A teraz praca Trembling Skelly, jest to Marendar, zabójcza maszyna ze świata Bionicle. Naprawdę potężna budowla, jedna z bardziej skomplikowanych w tej edycji. To jeden z tych ogromnych Bionicli, które czasami widuję po sieci. Z racji ogromu może niektóre detale trochę tutaj zanikają w tym morzu części, ale no rozmiarami wiadomo imponuje. Ma pomysłowo zrobione dłonie. Chyba jeszcze nie widziałem tych wirników Tachomistika w tej roli, ciekawe. Trochę mnie zastanawia głowa, bo nie rozpoznaję elementu na jej szczycie. Nie wiem, czy to coś własnej produkcji, ale jest interesujące na pewno. Ogólnie bije od niego prawdziwa potęga. Wygląda jak taki dosłowny finałowy boss jakiejś gry. No, no cóż, były na pewno, na pewno tutaj poświęcono ogrom czasu i kombinowania nad tą budowlą, także czapki z główki robi skubaniec wrażenie. Dosłownie taki finałowy boss jakiejś gry, tak jak wspomniałem. <laughs> Arcypolski orzeł Sarmata zbudował taką elegancką miniaturę Star Warsową. Patrol na niższych poziomach Coruscant. Estetyczna budowla, ale ładna, z fajnie zrobioną figurką mieszczucha, czy też zbira.
No i ta beczka z rozlanymi chemikaliami, też taki prosty, acz efektowny detal. Poza tym kreacje minifigowe, Thor w wersji na usługach Hydry, Vault Boy z Fallouta, customowe bronki z Mandalorianina, od razu rozpoznaje się charakterystyczny karabin oraz właśnie minifigi Mandalorian, ten bez hełmu będąc self-figiem autora. Spoko przeróbki hełmów, trochę przewodzą mi na myśl stare animacje Araxusa i Exyla. Jest moc, dosłownie. A teraz rzucimy okiem na pracę Barkowa. Jest to kolejny wielki bunkel zainspirowany artworkiem autorstwa Victor Reed, który z kolei był zainspirowany na pewno przez filmowe Transformery. Absolutnie przepiękny bydlak, niesamowicie rozrośnięty wszerz, strasznie mi się podobają te ogromne łapska opierające się o ziemię. Bardzo fajnie też wkomponowano tutaj wyrzutnie dysków, aż cztery. Potężna bestia i wciąż sensownie zbudowana. Takie wielkie mocki bąklowe często stają się średnio czytelnymi kupami części, ale tutaj widzę przemyślenie całości. Kapitalny mocyk. Towarzysz Orbi przedstawia za to Wildoronę, fałszywą matorankę. W tym mocyku podoba mi się główka z cyklopim wyrazem mordki i te aladredy z rurek. Fajny jest też ten patent na nieduże ciałko dla mniejszych postaci. Generalnie zgrabny mini ludzik, no powiedziałbym tylko, że może ten łącznik, na którym osadzone jest oczko, mógłby być innego koloru, dzięki czemu oko będzie po prostu wyraźnie się odcinać. Ale bez tego jest też fajnie, po prostu sympatyczna mała pracka. Zakończymy tę edycję pracami Dżentelmana. Kolejna scenka z przygód bohaterów cyklu Dungeons and Legendaries. Tym razem spędzają oni czas nad magicznym jeziorem kryształowej młodości. Fajnie, że praca tym razem jest bardziej sielska, taka spokojna, z aktywnościami typu skoki do wody, łowienie rybek. Jest przyjemnie i łagodnie. Podoba mi się to otoczenie, dużo wody, roślinności, no wygląda to tak żywo dosyć. Co więcej, jeden z bohaterów dość oświadcza się koleżance zespołu, zatem miłość kwitnie, no i ładnie. Z kolei kosmiczna bohaterka Cora Sterling mierzy się z oddziałami Galaktycznej Inkwizycji i kosmicznych gladiatorów podczas próby ratunku swej dawnej przyjaciółki Tangle. Tutaj niestety trochę za duży jest miszmasz na zbyt małej powierzchni. Rozumiem próbę oddania bitewnego zgiełku, ale na stosunkowo niedużej pracy wygląda to niestety bardziej jak kolorowa jajecznica. Rozszerzenie zestawu z Animal Crossing o postaci graczy uprawiające wspólne aktywności. Całkiem to sympatyczne, aczkolwiek połączenie zwykłych minifigurek z tymi zwierzątkami sprawia lekko dziwne wrażenie. Fanowska frakcja Złot Ludzi, ludzi w większości o złotej cerze, konkretnie są to król i trzech ich generałów oraz wojownicy. Fajna zgraja bardzo szczegółowych figurek, mniejsi prezentują się ciekawie. Spoko jest zwłaszcza ta wielka lanca ciemnoskórej wojowniczki. No i no może tylko ta urodzinowa czapka u jednego ziutka z boku jest taka ciut śmieszna. Fajny jest za to wielki robot, przywodzi mi na myśl jakiś, jakieś jednostki Tau z Warhammera. Uniwersum Rollercaster. Sid goni Creepera, który za chwilę wysadzi domek. Okej, zagadkowe jest to dla mnie, ale czemu nie? W drugiej scence Milton przewodzi gromadzie mieszkańców na misji pokojowej w innej wiosce.
Ładne otoczenie, mocno w minecraftowym stylu, czyli mamy tutaj to, czego można oczekiwać po pracy w tym świecie osadzonej. No i doceniam, że chciało się autorowi robić te wszystkie naklejki na mordki. Nowe postacie z uniwersum Tronverse. Simdra, liderka drużyny Titan Storms. No, taka postać w typowym dla autora stylu, ma trochę vibe Ironmana przez użyte części i kolorki. Złoczyńca imieniem Cyberschool, człowiek, nad którym przeprowadzono eksperymenty, no wiadomo, stąd się biorą wszyscy złoczyńcy. Całkiem spoko design postaci, mocno kolorowy, ale w taki fajny sposób, wciąż sensowne są te barwy rozłożone. Podoba mi się też to macko ramię, taki po prostu spoko zły koleś. Burmistrz Majo, burmistrz miasta, w którym rozgrywa się akcja Tronverse, oraz jego asystentka panna Mirabella. <laughs> Widać tutaj inspirację analogicznymi postaciami z atomówek. Robotka niczym specjalnym się nie wyróżnia, za to burmistrz bardzo sympatyczny. Te zakręcone elementy jako musiska bardzo mu pasują. Celsi i Zeza, dwie siostry przestępczynie władające elektrycznością. Trochę mało są wyszczególnione między sobą. Szybko bym zapomniał, która jest którą. No i ten pomysł na macko ramię, czy tam beach, to no też już jest coś, co było w Cyber Schoolu, więc troszeczkę mało odkrywcze. Cyfrowo wykonane pomysły na zestawy LEGO Dimensions. Fajny, zwłaszcza jest ten ze SpongeBoba, podoba mi się pomysł na zbroję dla Planktona. Minecraftowy też by się w sumie odnalazł w ofercie Dimensions. Jeszcze minifigurki w strojach do pływania oraz garść fanartów postaci różnych, z kreskówek najróżniejszych. Między innymi Robot Boy, Ed, Edd Eddy, coś tam z FNAFa, no, na FNAFie to się akurat nie wyznaje. I tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca kolejnego przeglądu waszej twórczości. Myślę, że będzie to ostatni w tym roku. Kolejnego możecie się spodziewać w okolicach Sylwestra albo Nowego Roku, tak zakładam wstępnie. I jeszcze tak a, czysto informacyjnie, bardzo proszę o niedopytywanie się, kiedy kolejny odcinek, kiedy, kiedy. Kilka osób, zauważyłem, dobijało się do mnie o to wszelkimi możliwymi kanałami i jest to naprawdę irytujące. Sprawa jest prosta. Jeśli nie ma filmu, to zajmuje mnie po prostu coś innego. Film się pojawi wtedy, kiedy się pojawi. Kropka. To tylko filmiki w internecie. Serio, nie ma się o co niecierpliwić. Na wszystko potrzeba czasu. I to tyle ode mnie. Trzymajcie się w te zimne dni. Do usłyszenia.